Dzisiaj mamy tak naprawdę oficjalne otwarcie. To życie już się zmieniło w zeszły wtorek, bo to wtedy po raz pierwszy wykonaliśmy pierwsze badania tomografii komputerowej w naszym szpitalu. Jak się zmieniło czas, panie redaktorze? Czas jest najważniejszy tutaj. W diagnostyce chorób płuc czas ma podstawowe znaczenie, szczególnie w diagnostyce onkologicznej, ale nie tylko. Czas ma podstawowe znaczenie. Dzisiaj jesteśmy w stanie przyjąć pacjenta de facto z dnia na dzień do diagnostyki. Wcześniej było to ograniczone tym, ile mieliśmy wolnych miejsc w pracowniach, z których korzystaliśmy na zewnątrz. Dzisiaj możemy to robić natychmiast, od ręki. I de facto pacjent, który zgłasza się do przyjęcia, jeżeli nie ma ku temu jakichś konkretnych przeciwwskazań, na przykład ze względu na stosowane leki przez pacjenta, jest przyjmowany praktycznie następnego dnia i ustalana jest jego diagnostyka.
To jest właśnie przede wszystkim dobra informacja dla mieszkańców powiatu, dla mieszkańców regionu, dla pacjentów tego szpitala, bo otwieramy nowoczesną pracownię diagnostyki komputerowej, wartość ponad 8 milionów złotych, tomograf komputerowy, RTG, USG, kilka elementów składało się na tą nowoczesną pracownię, ale nie pieniądze, nie sprzęt, to nie to jest najważniejsze, ale najważniejsze jest to, że mamy lekarzy, którzy tutaj będą pracować i jesteśmy ukierunkowani właśnie na pacjentów.
Rozumiem, że szpital w Górnie jest takim trochę oczkiem w głowie powiatu rzeszowskiego.
Zdecydowanie tak. Jest to szpital, można powiedzieć, taka perełka na mapie nawet regionu, bo rzeczywiście dbamy o to, żeby te finanse szpitala trochę inaczej niż wszędzie to wygląda, były pod kontrolą, żeby jakieś zadłużenie tej jednostki nie dopadło, ale z drugiej strony inwestujemy w nowoczesny sprzęt i tak się dzieje. I rzeczywiście pacjenci, lekarze chwalą to miejsce, że tutaj jest rzeczywiście wysoki poziom leczenia. I cieszy nas przede wszystkim zadowolenie pacjentów, no bo to o to chodzi. Sam sprzęt nie jest dla siebie, pieniądze wydane, nie chodzi o to, żeby tylko je wydać, tylko żeby rzeczywiście służyły naszym mieszkańcom.